Siemanko ludzie, z tej strony megnes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I to taki krótki odcinek, bo słuchajcie, otwieramy dwa megaboxy, a więc najpierw z tej gratisowej oferty, słuchajcie, oby była szóstka. I mamy piąteczkę, ale dobrze, że są punkty do ośmiobitowca, ale trochę mało tych punktów. Ja teraz zbieram na Star Power ośmiobitowca. No i słuchajcie, tu naprawdę musi coś być. No i nie. O, do ośmiobitowca znowu. No słuchajcie. Zrobiłem ten odcinek, bo myślałem, że coś będzie. No ale niestety nic nie ma. No trudno. Liczyłam, że coś będzie lepszego w tym. No ale słuchajcie. No i tak dobrze, bo punkty do ośmiobitowca trochę mało. Słuchajcie, nam zostało 10 alejek, teraz już po 500. Widzicie, już po 500. No i będziemy mieć Gale'a. A więc słuchajcie, jeżeli już dostaniemy tego Gale'a, to też zrobię odcinek. I dajcie znać w komentarzu, czy widzieliście odcinki z Dragon Manii i z Call of Duty. Jeżeli tak, to dobrze. No i serdecznie pozdrawiam każdego, kto to widzi. Zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale i to jest taki krótki odcinek, a ja się z wami żegnam i cześć.